Bajka o marudzącym chłopcu i jego rodzinie. Był sobie raz pewien mały chłopiec, który słynął z marudzenia. Nie podobał mu się dom, w którym mieszkał. Zamiast psa wolałby kota. Nie lubił swojego dziadka ani babci. Narzekał na rodziców, a na siostrę nawet nie chciał patrzeć, twierdząc, że brat byłby sto razy lepszy. Siedział tylko w kącie i stękał, jakby nad jego głową wisiała jakaś gradowa chmura. Wszyscy chodzili na paluszkach, żeby go nie denerwować. Wszyscy unikali rozmawiania przy nim, żeby się na nich nie złościł. Więc szybko stał się niezwykle samotny i wiecznie towarzyszył mu zły humor. Nie potrafił jednak przestać narzekać, ani polubić tego, co miał. Może ktoś go zaczarował, a może już taka jego natura? Nikt tego nie wiedział. Lecz pewnego dnia Maruda po prostu zniknął. Szukali go pod łóżkiem, w szafie, w skrzyni z zabawkami, pod stołem, a nawet w psiej budzie i w lodówce. Lecz nigdzie go nie było. On sam zaś obudził się gdzieś na łące. Nie miał przy sobie swojego ulubionego kocyka ani misia. Leżał na mokrej trawie w piżamie w dinozaury, a wokół latało mnóstwo kolorowych motyli.
Gdzie ja jestem? Co się stało z moim domem? Rzekł głośno chłopiec, ale nikt mu nie odpowiedział. Wstał, otrzepał piżamkę i ruszył przed siebie. Nie uszedł daleko, a już po chwili okazało się, że na skraju łąki znajduje się szeroka, rwąca rzeka, a most pęknięty pośrodku zieje ogromną dziurą. Chłopiec zdecydował się więc podążyć w drugą stronę, a tam przepaść na wiele metrów i też to samo albo i jeszcze gorzej. Usiadł więc i zapłakał. Czy zostanie to już na zawsze? Gdzie się wszyscy podzieli? Ach, gdyby tu był mój tata! Westchnął pod nosem chłopak. On potrafi wszystko naprawić. Zna się na narzędziach, wybudował nawet domek na drzewie i altankę w ogrodzie. Myślę, że mogę sprowadzić tu twojego tatę. Spośród traw wyłoniła się stara ropucha. Ale będę musiała zamienić go w żabę, dodała. Ale jak to w żabę? Zapytał zdumiony malec. Tata jest coś jakby księciem dla twojej mamy. Zatem skoro można zamienić żabę w księcia, w drugą stronę również nie będzie problemu.
Tak, tak, bardzo chcę, by się zjawił tu mój tata, zdecydował chłopiec. Coś stuknęło, coś burknęło i już po chwili z łąkowego błotka wynurzyła się całkiem spora żaba. Synku! Tato! Uścisnęli się serdecznie. Tata całkiem dobrze znosił bycie płazem. Zaraz też zabrał się za naprawę mostu. Może i zmieniła się jego postać, ale umiejętności mu nie odebrano. Kilka godzin później dziura w moście nad rzeką została załatana za pomocą trawy i patyków i syn wraz z tatą ruszyli w dalszą drogę. Idą, idą, aż tu nagle przed nimi wyrasta jak spod ziemi kamienna brama prowadząca do miasta, a za nią zamek niczym z bajki o rycerzach. W bramie zaś stróż groźnie wyglądający. Jedna żaba i jeden chłopiec, zanotował stróż. Witajcie w krainie wielkiego króla Dżemara. Przepustki poproszę. Brak, odrzekł tata żaba, który nawet nie posiadał kieszeni. E, a jaka przepustka jest, jeśli wolno spytać? E, słoik dżemu, pączek z marmoladą, wisienka na torcie albo rogaliki ze śliwkami. Coś słodkiego, odrzekł strażnik bramy. Z tego wszystkiego to aż im w brzuchu głośno zaburczało, bo obaj od wczorajszej kolacji nic nie jedli. A tu ani rogalika, ani słoika. Ach, przydałaby się teraz babcia, powiedział chłopiec. Ona to potrafi wyczarować coś z niczego, a już zwłaszcza smakołyki. Mogę spełnić twoje życzenie i przyprowadzić tu twoją babcię. Z dziury w murze, przy którym odpoczywali, wyjrzała mała szara myszka. Yy, ale jest pewien kłopot. Będę musiała zamienić twoją babcię w pszczołę. Jest tak pracowita, że na pewno nie będzie z tym problemu. Oj tak, oj tak, oj tak. Bardzo prosimy, dodał tata żaba, który też chętnie miałby przy sobie swoją mamę, czyli babcię.
Coś stuknęło, coś burknęło i zaraz obok ucha zabzyczała im sporej wielkości pszczoła. Babcia pszczoła nie próżnowała. Kiedy tylko dowiedziała się o przepustce do zamku, głośno zagwizdała. Na horyzoncie pojawiła się chmura, ale nie była to bynajmniej chmura deszczowa, ale pszczołowa.
Wszystkie owady w okolicy postanowiły pomóc znanej z dobroci babci w kłopocie i podzieliły się z nią swoim miodem. Uzbierał się tego wielki, lepki plaster. Tym słodkim darem wykupili sobie wejście do zamku. Jedna żaba, jeden chłopiec i jedna pszczoła. A na zamku cudawianki, cyrkowcy, kolorowe księżniczki, rasowe konie, pełne klejnotów stragany i mnóstwo smacznego jedzenia. Szara myszka przed zniknięciem w mysiej dziurze podarowała im trochę pożywienia, więc mogli posileni na spokojnie przejść się po krużgankach. Dojrzeli nawet, jak na jednym z dziedzińców rycerze próbują dosiąść pięknego srebrnego wielbłąda z zaplecioną w warkocze grzywą. Handlarz zawołał, że odda krnąbrnego zwierzaka tylko temu, komu uda się go ujarzmić. Lecz nikt nie był na tyle odważny, żeby zaczepić takiego dziwoląga. Zapewne zrzuciłby ze swojego garbu każdego pasażera.
Oj, gdybyśmy mieli takiego wielbłąda, szybko wrócilibyśmy do domu, stwierdził tata żaba, a babcia tylko bzyknęła potakująco. Wielbłądy są idealne na dalekie podróże. A chłopiec myślał, myślał i myślał, aż wpadł na pewien pomysł. Może i tym razem się uda. Wstał i głośno powiedział. Ach, gdyby tu był z nami dziadek, on by oswoił to zwierzę. Dla dziadka nie ma przecież rzeczy niemożliwych. Tylko wybrzmiały te słowa, zaraz zza pleców chłopca wyłonił się piękny pies myśliwski. Ho, ho, ho. Mój dziadek, ho, znał twojego dziadka. Ho, wiele dobrego o nim słyszałem. Ho, to faktycznie mogłoby się udać. Ale zbyt łatwe nie jest. Ho, ho, ho. Musiałbym przed przyprowadzeniem twojego dziadka w mury tego zamku, ho, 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 odmłodzić go o jakieś, ho, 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 nie umiem liczyć po ludzku, wiele, wiele, wiele lat. Bzz, no nic, bzz, spróbujmy, bzyknęła babcia pszczoła, która zdążyła już stęsknić się za dziadkiem. Coś stuknęło, coś burknęło i na zamkowy dziedziniec wskoczył nastolatek. Bardzo podobny do taty żaby, kiedy jeszcze nie był żabą oczywiście, i do chłopca, który wciąż marudził, ale nieco starszy. Miał na sobie prawdziwie elegancki i drogi strój, jak prawdziwy szlachcic. Przybysz mrugnął do babci pszczoły, która głośno zabzyczała i aż fiknęła koziołka z radości.
To przecież dziadek! Zawołał chłopiec, mocno ściskając kciuki za powodzenie całej akcji. Młody dziadek wskoczył raźnie na srebrnego wielbłąda, a ten nawet nie próbował go zrzucić. Nie było szalonej galopady ani walki. Zwierz zaczął z jeźdźcem na grzbiecie przechadzać się wokół, po cichutko stukając kopytami. Brawo, brawo, brawo! Wiwatował tłum, aż sam wielki Dżemar, zwabiony hałasem, postanowił wyjrzeć przez okno swojej wieży i zaprosić odważnego bohatera wraz z rodziną na popołudniową herbatkę.
W komnatach królewskich wszystko kleiło się od dżemu, ale herbata z cytryną oraz drożdżowe rogaliki z makiem były tak doskonałe, jak wypieki babci pszczoły. Król opowiadał głównie o sobie, potem zaś słuchał szalenie ciekawych opowieści dziadka, a na koniec postanowił spełnić im jedno życzenie. Jak to królowie mają w zwyczaju, albo czasem i w modzie. Nie było co się długo zastanawiać. Wszyscy zgodnie uznali, że pragnęliby już zakończyć te przygody i wrócić do domu. Dobrze, pomogę wam, ale jest pewno ale. Jutro moja córka królewna wychodzi za mąż. Niestety mam taki palący problem. Jedyny, najlepszy krawiec w moim królestwie wyjechał na urlop za siedem mórz, bo jest okropnie zapominalski, a królewna potrzebuje ostatnich poprawek swojej sukni. Ma być to najcudowniejsza, najpiękniejsza i najbardziej zachwycająca kreacja na świecie. Może dacie radę coś zrobić. Wtedy odeślę was do domu. Posmutnieli wszyscy, bowiem babcia pszczoła była zbyt mała, żeby sprostać w tej chwili tak wielkiemu zadaniu. Dziadek kompletnie nie znał się na szyciu, a tata żaba jedynie guzik umiał przyszyć.
Ach, gdyby była tu mama! Ona zawsze wyczaruje dla mojej siostry jakieś piękne sukienki i potrafi naszyć sto łat na moje porwane spodnie, przypomniał sobie chłopiec. Ale mamy nie było. Król i tak postanowił ich ugościć. Dał im nocleg w pięknej komnacie i zaprosił na jutrzejszą uroczystość. Kiedy wszyscy położyli się spać, we wspaniałych łóżkach z baldachimami i muślinową pościelą, do chłopca przydreptała czarna pałacowa kotka. Połaskotała go po nosie swoim puszystym ogonem i obudziła.
Mogłabym sprowadzić tu twoją mamę, ale niestety tylko na kilka godzin. Znajdziesz ją w komnacie królewny. A jak tylko zacznie świtać, zniknie. To znaczy wróci do domu i będzie myślała, że to był jedynie sen. O tak, zrób to proszę, wyszeptał chłopiec, po czym szybko wstał i wraz z kotką udał się do komnaty królewny. A córka króla spała sobie w najlepsze, na stosie poduszek tak mała, że prawie nie było jej widać. Chwilę później mama chłopca, jak gdyby nigdy nic, weszła oknem i zabrała się do pracy. Szyła, szyła, dziergała, doczepiała klejnoty, koronki, cekiny i wstążki, aż suknia królewny zamieniła się w prawdziwe dzieło sztuki. Wtedy chłopiec nie wytrzymał. Wyszedł z ukrycia i podbiegł do swojej mamy, by ją przytulić. Nic się nie bój, mamo, rzekł cichutko. Do zobaczenia w domu. Jutro tam będziemy, dodał. Wtedy właśnie pierwszy blask słońca wpadł przez okno, więc mama szybko pozbierała wszystkie szpargały i zniknęła.
Chłopiec pogłaskał kotkę w podziękowaniu i wrócił do swojego łóżka. Nie na długo jednak. O poranku zbudziły go okrzyki zachwytu wydawane przez króla, który zobaczył suknię ślubną swojej córki. Zaraz potem odbyło się wesele, na którym gości nikt chyba nie zliczył. Chłopiec jednak czekał już tylko na spełnienie królewskiej obietnicy. Miał przecież odesłać ich do domu. Jak obiecał, tak też zrobił, bo to był dobry król. Kiedy jednak zobaczyli, jaki środek transportu im przygotował, bardzo się zdziwili. Srebrny wielbłąd dziadka ciągnął za sobą starą drewnianą furę. Była chyba starsza niż wszystkie babcie i dziadkowie w okolicy razem wzięci. Ta fura pamięta jeszcze czasy smoków, rzekł król, żegnając całą rodzinę. Ale jest przez to niezwykle wyjątkowa. Tylko takim pojazdem zdołacie dojechać do swojego domu z mojego królestwa. Nie mieli innego wyjścia, jak spróbować. Wsiedli więc. Dziadek wskoczył naprzód, przypominając sobie dobre czasy, i ruszyli. Nie wiadomo, czy to była fura, czy odrzutowiec, bo aż włosy zrywało z głowy, tak pędzili przez pola, łąki, góry i doliny. Mijali miasta, wioski, egzotyczne kraje i dziwaczne budowle. Chłopiec był ciekaw tych wszystkich miejsc, ale najbardziej tęsknił już do domu, do mamy, do swojego kocyka i misia, i łóżka, i nawet marchewki z groszkiem, z którą nieszczególnie się lubili.
Nie chciał się za nic przyznać, że nie ma już ochoty marudzić. A tu nagle prrrr! Fura stanęła.
Bzz, może wielbłąd się zmęczył, bzyknęła babcia pszczoła, ale zwierzę pokręciło tylko głową. Dziadek razem z tatą sprawdzili koła, dyszel i wszystkie inne elementy wozu, ale żadnej usterki nie znaleźli. Coś się musiało zepsuć ze starości albo pojazd stracił swą magiczną moc. Słońce prażyło. Wokół żadnej żywej duszy. Usiedli w cieniu kwitnącej wiśni i rozmyślali, co z tym fantem zrobić. Ach, gdyby tu była moja siostra, powiedział chłopiec. Zaraz by coś szalonego wymyśliła, ona ma zawsze tysiąc pomysłów na minutę. Mogę spełnić to życzenie i sprowadzić tu twoją siostrę. Nad głowami zaszczebiotał im maleńki skowronek. Ale będę musiał bardzo mocno ją zmniejszyć. Z powodzeniem zamkniesz ją później w kieszeni. Tak, tak, bardzo proszę. Chcę, żeby pojawiła się tu moja siostra, zdecydował malec. Coś stuknęło. Coś burknęło i chłopiec poczuł, jak ptak delikatnie stawia mu coś dzióbkiem na otwartą dłoń. Jego siostra była maleńka, jak szklana kulka do gry. Nikt prócz babci pszczoły nie śmiał uściskać jej na powitanie, żeby jej nie uszkodzić. Prędko opowiedzieli jej o wszystkich przygodach, jakie wydarzyły się od początku. W końcu została w domu tylko z mamą, a teraz trochę żałowała, że nie zobaczyła królewny, ale cieszyła się, że odnalazła resztę rodziny, chociaż o dość nietypowym wyglądzie. I co teraz? Rzekł tata żaba. Miałem już nadzieję na powrót do domu i filiżankę dobrej kawy. No i mama zapewne czuje się niezwykle samotna. Wszyscy posmutnieli. Lecz siostra chłopca nie zamierzała siadać i płakać. Była bowiem bardzo wojowniczo nastawioną dziewczynką, nawet teraz, kiedy stała się tak maleńka. Tu zajrzała, tam się wspięła, tu wdrapała, tam wczołgała. Ubrudziła się przy tym tak, że wyglądała jak mały, szary kamyczek. Już wiem, po prostu paliwo się skończyło, stwierdziła tonem, jakim dzieci oznajmiają rzeczy oczywiste. Paliwo? Zdumiał się dziadek. Przecież mamy wielbłąda, a on i pił, i jadł, a ma pewnie jeszcze zapasy w swoim garbie.
Paliwo do fury! Magiczne paliwo! Oznajmiła malutka dziewczynka, otrzepując maluteńkie dłonie. Potrzebujemy kamieni, kilka garści suchej trawy, z dziesięć mleczy, coś około łyżki czarnej ziemi i sto, dokładnie sto białych płatków opadłych z tego tutaj drzewa, wskazała na wiśnie. Cała rodzina zabrała się więc do pracy, skrupulatnie przeliczała wszystko, co niezbędne. Załadowali chyba wszystkie kamienie, jakie znaleźli wokół i wgramolili się z powrotem na furę. Wielbłąd ruszył z kopyta i zaraz nabrali poprzedniego tempa. Udało się! Hurra! Brawo! Krzyczeli jeden przez drugiego. Zapadał zmierzch i robiło się coraz ciemniej. Nieoświetlona droga nie dawała się rozpoznać. Co to za okolica? Czy byli jeszcze daleko? Czy już blisko domu? Bujani furą zasnęli wszyscy prócz chłopca, który myślał, że to wszystko, co im się przydarzyło, to wyłącznie jego wina. Przecież tak marudził i narzekał, i kłócił się ze wszystkimi i stale dąsał. Ktoś chciał mu chyba dać nauczkę. Teraz zmierzają już do domu niby cali i zdrowi, ale czy już na zawsze tata będzie w kolorze zielonym, siostra zamieszka mu w kieszeni, babcia w ulu, a dziadek zostanie jego starszym kolegą? Tak bardzo bym chciał odzyskać moją rodzinę, westchnął chłopiec, wypatrując chociaż jednej gwiazdy na niebie, która dałaby mu nadzieję. Malec był tak smutny, że mało brakowało, a zaraz by się rozpłakał i już chyba nigdy nie przestał. Ale dostrzegł coś w oddali, a fura natychmiast się zatrzymała. Naprzeciwko niej świeciła długa, pionowa kreska. Chłopiec zeskoczył ze swojego miejsca i ruszył w jej stronę. Rękoma wyczuł, że ma przed sobą jakąś ścianę. Wsadził palec w świecącą szparę i...
Coś stuknęło, coś burknęło i przed chłopcem otworzyły się jakieś drzwi. Ach, to były drzwi składziku za domem, który należał do dziadka. Zazwyczaj stał zamknięty na kłódkę. Drzwi skrzypiąc ukazały widok na ogród i psią budę, w której skulony drzemał ich owczarek. Chłopiec już chciał zawołać, że udało się i wrócili, ale kiedy się odwrócił, odkrył, że stoi za nim tylko pusta stara fura i mały siwy konik na biegunach, zakryty kolorową kapą. Gdzie się wszyscy podzieli? Mama, tata?
Głos nie chciał się wydobyć z gardła. Gdzie oni wszyscy są? Malec popędził ile sił w nogach prosto do domu. Wpadł jak burza do kuchni. Pusto. Do salonu nikogo. A w łazienkach cichutko. Coś stuknęło, coś burknęło. Co? Chrapanie dziadka! Chłopiec na palcach zajrzał do pierwszej sypialni. Tam babcia i dziadek w normalnej postaci głośno chrapali w swoim wielkim łóżku z baldachimem. Zajrzał do drugiej sypialni. Tata już nie żaba. I mama też spali w sobie w najlepsze. W ostatniej sypialni chłopiec znalazł swoją siostrę. Znów była większa od niego i spała zawinięta w kołderkę, niczym najsmaczniejszy naleśnik.
Kocham moją rodzinę, pomyślał chłopiec, po czym ze spokojem wskoczył do swojego łóżka, nakrył się ulubionym kocykiem i przytulił wysłużonego misia. Nie ma jak w domu. O, ziewnął jeszcze tylko i zasnął z dobrą myślą, że wszystko wróciło do normalności.